Jan brzechwa, żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada: Pani się zanadto poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada przy pompie, niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach, niech pani wody nie pija. Niech pani kałuże omija, niech pani nie myje się z rana. Niech pani, pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora, myśli sobie: Jestem chora. A doktora chora sucha, mam być sucha, będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła, suszyła się długo, suszyła. Aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku. A doktor drapi się w ucho, nie uszło jej to na sucho.